Czemu jesteśmy inaczej przebrani?
No tak, dlaczego?
Muszę iść do lustra. O nie! O nie! Zamieniliśmy się rolami na 24 godziny.
No tak.
O nie!
O nie.
Muszę się przebrać za twoje ciuchy. Jeszcze ktoś na dodatek dzwoni, tylko pierw się przebierzmy. Muszę poszukać jakichś rzeczy chłopięcych. Tu może założę. Ty masz za duże ubrania normalnie. Ale inne spodenki do tego. Ja już jestem przebrana.
Ja też.
Dobra, chodźmy.
<clears throat> Halo? Ja słyszę, że ktoś dzwonił.
Ja też. Coś jest dzisiaj podejrzanego. Idę umyć zęby.
A nie, a tutaj myję, ja myję ręce.
Ale ty się nie umiesz czesać. <laughs> Nie umiesz się czesać.
Najpierw umyję ręce. A nie tutaj. <clears throat>
A ja myję zęby.
Gdzie ty jesteś?
W naszej toalecie. I myję zęby.
A.
Jezu, jak ty w takich włosach możesz chodzić? Ja nic nie widzę. Jezus Maria, no ja siebie nie widzę.
A.
Dobra, ja już...
Myję zęby. I no.
O nie, zapomniałem, że jesteśmy zamienieni rolami. Musisz się uczesać, a nie umiesz się czesać.
Ja chcę umyć ręce. Dobra, umyłam ręce.
Musisz się uczesać, a się nie umiesz czesać. Nawet spoko ci idzie.
Dobra, już. <clears throat>
Jest już noc, ale my nie idziemy spać.
Tak.
My idziemy... Gdzieś pojedziemy.
Do sklepu.
Nie, może jak ja już jestem chłopakiem, a ty dziewczyną, no to gdzieś cię zabiorę. Chociaż wezmę najbogatszy motor.
Dobra.
A. O, nie tu, nie tu, nie tu, sorki. Tam. W złą stronę pojechałem. Muszę mówić. Dobra, kupię ci, co chcesz jeść.
Popcorn.
Tu masz, kupiłem ci popcorn. Chodźmy. Idziemy.
A nie. O. Jaki ten popcorn jest dobry.
No, kupiłem maślany.
A.
Dobra, już koniec. Jeszcze idę na siłownię trochę.
I tylko.
Idź na balet, idź na balet. O, nie mogę tego... O, ręce mi się to trzęsą. Jak chłopacy mogą to unieść? Nie mam już siły. Idziemy. Jeszcze te włosy mi tak przeszkadzają jego.
A.
Powącham chociaż swoje pachy. Fu, jak śmierdzą! Muszę się wykąpać. Jak ci chłopacy mogą tak śmierdzić? O fuj, wracamy.
Dobra.
Ble. A. Dobra, ja się idę wykąpać.
Później
Bo ci, Fabian, tak śmierdzą pachy.
ja będę oglądać telewizję.
Dobra, muszę się wykąpać. Gdzie są ręczniki? No nie! Kto tak daleko dał ręczniki? Wycieramy się, wycieramy. Dobra.
Idę już teraz ja się wykąpać.
Ale mi przynajmniej pachy nie śmierdzą. Idę skorzystać z toalety.
Jezu, jak oni mogą tak na stojąco sikać? Nie da się tak. Kurde, muszę sobie jakoś poradzić. No ale dobra. <laughs> No dobra, sikam. Muszę sobie jakoś poradzić.
Dobra, już się umyłam.
A ja już skorzystałem z toalety. Dobra. Robisz kupę?
Tak.
Moja kupa chociaż nie śmierdzi, a twoja tak wali pewnie.
Dobra, już. A. Gdzie ty jesteś? Dobra, idę do ciebie. O hej.
Ja tu jestem.
A.
Oh my gosh, ja muszę coś zjeść.
Nie muszę się coś się napić. Ej, odejdź.
Ja sobie zjem loda.
Ja się napiję się coli i...
A tak poza tym
I zjem
chciałem ci powiedzieć, że ty masz jakąś dziwną ślinę w ustach. Jakoś dziwnie smakuje.
jem lody. Zjadłem.
Czy ty wczoraj jadłeś parówki? Że ta ślina smakuje parówką?
A. Idziemy spać?
Nie, jeszcze ja nie idę.
A, ała, a.
Ja sobie pooglądam telewizję, potem sobie pogram. Nie śpię dzisiaj całą noc. Dobra. Zapomniałem, że jestem chłopakiem, nie mogę takich rzeczy oglądać. Dobra, oglądam tamto. A, jakie to jest straszne! A! To jest przestraszne. Uuu.
A.
Nie no, chłopacy, to muszę się na to patrzeć i się nie bać. A! Nie, ja nie oglądam tego. Ja tylko jedynie mogę obejrzeć to dla dziewczyn.
Dobra.
No, to już nie jest straszne.
Mogę ja pograć?
Ja nie gram, ja tylko... A, ja gram Robloxa.
Mogę ja pograć?
Zaraz.
Ja pierwszy powiedziałam, żeby to grać.
Już.
No kurde, no skacz! No czemu ja nie mogę skakać? <laughs> Dobra, wychodzę z tej gry. I mi się znowu zachciało siku. Poczekajcie, muszę wyciągnąć, wiecie co, muszę wyciągnąć ze spodenek. Dobra.
Ja też sam siku, szybciej, bo ja już nie wytrzymam.
Mamy kilka łazienek w domu.
Okej, okej.
Ale mi dużo leci. Popatrz, jak mi dużo leci.
<laughs> Okej.
Wow. Dobra. Już się wysikałam. Znaczy wysikałem.
Dobra, już. Dobra. Ale nie mogę. A, sobie o już. Nie mogłem skoczyć. Przed chwilą, przepraszam. Nie mogłem tylko skoczyć. O hej.
Cześć. Muszę zrobić kupę. Nie mogę wycisnąć.
Ja jestem już śpiący. Ua!
O mój Boże.
Idziemy spać?
Mi wyleciała czerwona kupa.
Idziemy.
Poczekaj, poczekaj, bo mi wyleciała czerwona kupa. O, muszę spłukać. A teraz mi się siku zachciało. No nie, no. No ciągle mi się siku chce. To już przesada. Ile chłopacy mogą robić siku? Muszę jeszcze raz zrobić siku. Dobra, już się wyłatwiłem.
Przepraszam.
Dobra.
Idziemy spać?
Dobra, tylko jeszcze ręce umyję i zęby.
Ja też myję zęby. A.
Myjemy razem.
Dobra, idę się przebrać w piżamę.
I myję ręce. Ja też <clears throat> idę się przebrać w piżamę. Już. Papa. Proszę, że powiedziałam papa. Nie chciałam powiedzieć papa.
Jest! Już nie jesteśmy zamienieni rolami, już jesteśmy sobą.
Tak. Tak. Tak.
Jest, bardzo się cieszę.
Tak. Ja się też cieszę.
Jej! I to koniec na dziś. Pa, pa!
Pa. Pa.